Dzień dobry kochani, witam Was z kabeczką. Kawa z kardamonem i z niewielką ilością, tak na no czubek, łyżeczki masła sklarowanego. Klarowanego, tak? Klarowane. Kochani, zapraszam Was na gimnastykę. Marzenko, dzień dobry. Dzisiaj to pierwsze słowa do Ciebie kieruję. Pytanie: Czy schudłaś? Piszesz w komentarzu. Czy schudłam ja? Posłuchajcie, no nie bez kozery ubieram się tak w miarę podobnie, w miarę takie ciuchy, żeby było widać. No te leginsy czy getry, jak tam kto to nazywa, obcisłe, w sensie, żeby było widać, czy jest ten brzuch, że jakby wystaje, czy robi się taka bardziej y, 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 gipka, czy te nogi trochę szczupleją, bo to posłuchajcie, macie porównanie to, co było trzy miesiące temu już prawie. Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, no to jeszcze nie ma trzy miesiące, dwa i pół. I żeby to, posłuchajcie, to też Was motywowało. Bo przecież to o to chodzi w ćwiczeniach, żebyśmy wprowadzili taką rutynę codzienną do naszego dnia powszedniego. Słuchajcie, przed chwilą była burza powietrzna. Trochę pogrzmiał. Kwiatków mi pół, także jeszcze tu jest mokro, jeszcze trochę ziemi, bo już tak pół mi prawie wywaliło. Także w, w deszczu podnosiłam. Ale okej, okay. jest przyjemnie ciepło. Sprawdzę, ile jest na termometrze. Oto, to 24 stopnie, tylko że jest, no chmury są. Także kochani, zapraszam na gimnastykę i posłuchajcie, to jest ta motywacja. To, że wystąpiłam do was w jakimś takiej bluzce. Popatrzcie wcześniejsze odcinki i czy widać to sadełko, bo ja, ja się, go się nie wstydzę. Dlaczego? Po pierwsze na to sadełko człowiek ileś lat pracował, prawda? Lat. Ale po drugie, to o to chodzi w tym ćwiczeniu, żebym i ja siebie widziała na filmiku i żebyście wymienili porównanie, czy jest sens ćwiczyć, czy go nie ma. Ale to każdy musi odpowiedzieć sobie. I ja zanim zaczęłam ćwiczyć, to w sumie to jest cały czas taki proces. To najpierw musiałam sobie to ustawić w głowie. Oczywiście gratuluję wszystkim tym, którzy tupną nogą i mówią: koniec od dzisiaj. Na przykład rzucam palenie. Od dzisiaj ćwiczę. O, kochani, to jest ogromna odwaga i determinacja, ale ci wszyscy, którzy powoli spokojnie wchodzą etap gimnastyki, Masieńko dzień dobry i ćwiczą tutaj razem z nami, bo posłuchajcie to jest to jest najpiękniejsze, co może być jak czytam od was informację, że ćwiczę razem z tobą Magda, no kochani rewelacja, bo zobaczcie to daje wyniki i powiem wam jeszcze ciekawostkę, ja ograniczyłam cukier, to znaczy tak Mniej jem przetworzonych rzeczy, bo tam posłuchajcie, konserwanty polegają na tym, że to po prostu ta żywność musi mieć ileś, musi być ileś, mieć datę ważności, musi mieć tą datę ważności. No to żeby się przetrzymała, to dosypują tego cukru wszędzie, a to pod postacią glukozy. Posłuchajcie, no wszelkie rozmaite słodziki, aspartamy, cukry, takie cukier prosty, jakiś tam fruktozowy, tych cukrów jest dużo i to... Nasz organizm, posłuchajcie, nie przetwarza aż tak szybko. No to po prostu jest blokada. Jest żywność przetworzona i jak sobie to uświadomimy, ale tego mówię, to trzeba zacząć czytać w tym kierunku i powoli, powoli podchodzić do tematu. Tak jak pić kawę bez cukru. Ja też kiedyś piłam z cukrem. Ha! I w ogóle rozpuszczalną mi musiałam dużo osłodzić. Teraz nie, już nie lubię rozpuszczalnej, bo ją trzeba, nagle doszłam do wniosku, że ją trzeba było osłodzić, żeby się napić. No tak ja miałam. Ale taką normalną, sypaną piję wysoko. Już wiele lat. O, wiaterek się zrobił. Patrzę, czy gdzieś nie mam przyciągu w domu, czy mi drzwi nie kłapną. To może jednak przymknę drzwi i zabieramy się za ćwiczenia po tej mojej przemowie, kochani. I rączki bierzemy. Ręka jedna na dół, do tyłu, a druga do góry. O, zobaczcie. Sprzęgnięcie i na spokojnie. Na spokojnie, także jak komuś może się wydaje, że ja to tam nic nie robię, tylko o, ćwiczę, się, ćwiczę się razem z wami przez 10 czy tam 20, 20 minut z mamy dziennie. Kochani, ja też ja też, jak większość z was normalnie pracuję, także chodzę do pracy, w pracy też się czasem jest jeden dzień lżejszy, drugi jest mniej, mniej lżejszy, cięższy. Raz jest taka praca, raz jest inna. Z reguły mam spokojną pracę, ale czasem trzeba w jakimś dziale pomóc, bo jest jakaś tam akcja mają. Także posłuchajcie, jeden nie jest taki, drugi jest inny. Nie chciałabym tutaj się ani przechwalać, ani narzekać. Posłuchajcie. To nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że jakie byśmy życie nie mieli, a może już jesteśmy na emeryturce, może już napracowaliśmy się w naszym życiu. Kochani. A może mamy przerwę? Może mamy przerwę między jedną pracą a drugą? Bo posłuchajcie, odpoczynek też jest ważna rzecz. I teraz co robimy? Na jakim byśmy etapie życia nie byli? Wprowadzamy gimnastykę jako rutynę, jako, ta, posłuchajcie, jako, taki, jako taką przyjemność. Nie żeby nas to, żebyśmy. Posłuchajcie, pierwsze dwa tygodnie polecam się tak troszeczkę zmusić, bo są i zakwasy, ale chodzi o to, żeby. Ruszyć z miejsca. To jest najważniejsze. Ruszyć z miejsca. O. Dobra. Posłuchajcie. Pogadałam, nie? Ale. Dobrze, to teraz bioderka. Stoimy i chodzi o to w tych naszych ćwiczeniach, żebyśmy mogli. Rozruszać całe ciało. Dlatego tych ćwiczeń różnych, słuchajcie, ja Wam tak pokazuję, no ale przecież to ja ćwiczenie. nie? Chodzi o to, żeby tak i biodra ruszyć, i plecy ruszyć, i nogi ruszyć, i ręce rozruszać, i szyję, jak robimy ćwiczenia, tu z głową, prawda? Robiąc kłony głowy. To wszystko jest potrzebne, by nasze ciało się uelastyczniło. Żeby nam było lepiej chodzić, łatwiej chodzić, lżej chodzić. Po schodach, czy w ogóle, posłuchajcie, pod górkę, czy z górki. Także to tak jest, o to chodzi. To tak, jak pijemy rano kawę, to tak samo włączamy czas domu Magdaleny, czyli mój kanał, i posłuchajcie, ćwiczymy. Jakby mi kiedyś nie było, to włączamy odcinek starych ćwiczeń, bo te ćwiczenia wszystkie są cały czas aktualne i ćwiczymy któryś tam odcinek. To tak, tylko rzucam hasło, oczywiście, bo ja, wszyscy staram się jak najbardziej cały czas być. To znaczy cały czas w tym sensie, żeby być codziennie, aby cały czas wprowadzać tą różnorodność ćwiczeń różnorodność. Ok. Jeszcze odpowiadając na jedno, na jak bolą nogi, posłuchajcie, ja polecam jednak, żeby najpierw zrobić USG doplera. Na USG-Doplera i wtedy wyjdzie. Czy to posłuchajcie, czy to jest poważna sprawa, czy to jest, są prześlone mięśnie, czy to jest jakaś opuchlizna, którą można powalczyć, czy to są jakieś choroby takie czy inne. Słuchajcie, trzeba po prostu się sobą zainteresować. I ćwiczyć. Dobra, teraz bioderka w drugą stronę. Ja ćwiczę tak w miarę spokojnie, ale to jest cały czas codziennie ruch. Taki, a nie inny ruch. No, to była przemowa. <laughs> Kochani, pamiętajmy, Ćwiczenie, wejście w ćwiczenie to jest proces. Posłuchajcie, jak ci trudno wejść, a teraz pomyśl, palisz papierosy. Jakiś masz tam nałóg, posłuchajcie, tu nie chcę, broń Bożni, kogo oceniać, to jest z każdego. Ja to się śmieję, że każdy ma swoje zdrowie, i jak chce tak, to robi tak jak chce. Ale chodzi mi o to, że tak jakiś wyjście z nałogu jest trudne, ale wejście w coś nowego. Też jest bardzo trudne. Bardzo trudne. Także piękny był ten komentarz, już o nim wspominałam, że przez dwa tygodnie miałam zakwasy. To trzeba pod ciepłą wodę, prysznic gorący, czy ciepła kąpiel wygrzewać i ćwiczymy dalej. Dobra, kochani. No, bo słuchajcie, nie było dawno yy, przysiadów. No to jedziemy z przysiadami. Raz, dwa, trzy, jak masz siły i natchnienie, ćwicz szybciej. Jak masz chęć ćwiczyć tak jak ja, ćwicz ze mną. No, w takim, zresztą tak jak już chyba mnie poznaliście, jak mam taki dzień, jakiś taki, że może jestem bardziej wypoczęta, to i tak gimnastyka mi inaczej idzie. Jak jestem zmęczona, no to najważniejsze, kładę sobie do głowy, muszę ćwiczyć. Po prostu muszę to zrobić te 20 minut. O, takiej ogólnej rozgrzewki działa. I tyle. Lub aż tyle. I dobrą też jest taką rzeczą, żeby dodać jedno ćwiczenie więcej. Co robiliśmy 15, to dzisiaj robimy 16. Uff. Nie od razu 100. Uff. Ale nie znaczy, że nie można robić 100. Ok, kochani, to jeszcze wymachy ramion. Tak nas spokojniecie. 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2. 3, 4, 1, 2 Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, cztery. Słodłam kochani, to jedno kilo od jakiegoś miesiąca. Bo w sumie to na pewno dwa już zeszło. Ale chodzi mi o to, że ten kilo i nie zapominamy, że jak ćwiczymy, to posłuchajcie. Jak się budują mięśnie, to mięśnie są cięższe niż tłuszcz. To też lepiej nie zerkać. Na wagę to trzeba się zważyć, zapisać i wejść na wagę za miesiąc. To teraz ważę, posłuchajcie, wczoraj, już od dwóch dni, ważę 73,7. To taka normalnie stała waga. Rano tak człowiek wstanie do łazienki i później się zważy. 73,7. A jaka taka moja waga, która była najlepsza, według mnie, długo ją miałam, no to 68 kilo. Czy bym chciała do 68 zejść? Nie wiem, posłuchajcie. Chodzi mi o to, że chcę zejść do takiej wagi, że się lepiej czuję, no to powiedzmy jeszcze z kilo. O, i tyle. I bez wygłupów. I bez komedii. To nie jest jakiś tutaj, nie wiadomo co, jakiś konkurs piękności i szczupłości. Jak się chce mieć na konkurs, to trzeba sobie zrobić odestanie tłuszczu. <grym> No, niektórzy tak robią i to też jest dobre, ale posłuchajcie, to też trzeba ćwiczyć. To nie jest tak, że się odeście. to tak samo sobie nie przechodzi. Rozmawiałam właśnie z doktorem, panem doktorem Kupisem, on też takie różne robi fajne rzeczy, ale to jest cały czas dbanie o siebie. Okej, okay, dobra, kochani, przechodzimy na podłogę. Dzisiaj spokojnie. Z podłogi, czyli posłuchajcie, ze stołeczka. Pierwsze fajne ćwiczenie, proste, fajne, luzujące to. Siedzimy sobie wygodnie i machamy nogami. Zobaczcie, ja tak sobie siadłam. Mogę się trzymać, mogę się trzymać podłogi, mogę się trzymać krzesła, nie jest to problem. Przemyślałam wczoraj, posłuchajcie, kochani, a ciągle mówię, posłuchajcie. Kochani, przemyślałam temat ćwiczeń brzuszków. No ja mam ten problem, że tu kiedyś, taki mam przewód, kiedyś miałam rację, nawet dwie. I posłuchajcie, te, te mięśnie, to nie jest tak, że to jest całość. No, jak kiedyś mnie tu przecięli, to, no to już tak, to nie jest takie idealne. Także, ale będę ćwiczyć. Nie będę się dawać, nie będę się poddawać. Będziemy ćwiczyć w domu, to będę miała się za co złapać stopami, to brzuszki będę robić. Ja, kochani, kiedyś, oh, jak byłam piękna i młoda, teraz jestem tylko młoda, a to chodziłam na takie ćwiczenia i przez miesiąc schudłam, ćwicząc brzuszki. Tak, posłuchajcie, chodziłam na taką godzinną gimnastykę dwa razy w tygodniu. Chyba ze dwa centymetry w fasie schudłam wtedy. To byłam taka nawet mile zadziwiona. No, także wszystko przed nami. Jeden potrzebuje to, drugi potrzebuje tamto. Dobrze. Machamy, mochamy. O, jak posłuchajcie, zobaczcie. Proste ćwiczenie, siedzimy sobie, a ja tutaj mięśnie odczuję. No tak, bo one pracują. Koleżanka z pracy się pyta, no tak, ale ty nagrawa, nagrywasz. No Niemka, nagrywasz dla polskiego YouTube'a. Ja mnie tak, nagrywam dla polskiego YouTube'a, po polsku, prawda? A ona mówi, no ale ona by to chciała po niemiecku. No i tak muszę jakoś przemyśleć, może z napisami nagram. Może to byłby jakiś taki pomysł. No widzicie, jak to tak człowiek. Tak, no bo o tym się mówi, posłuchajcie, o tym się rozmawia. Ja pokazuję filmiki, jak ćwiczę, jak na balkonie, jakie ja mam pomidory. No, tutaj pokazuję jak ćwicie, a obok jak rosną pomidory, nie? No i tak. Dobra. Okej. Okay. Teraz tak. Siadamy sobie. Wygodnie. Słuchajcie, będziemy robić skłony. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I zobaczcie, kładę sobie spokojnie ręce najpierw na podłogę, Schylam się bardziej, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. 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 Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Dobrze. Teraz posłuchajcie, będziemy robić skręty. Czyli siedzimy sobie dalej. Ręce możemy wziąć tak przed siebie. I jedziemy. Raz, w lewo, raz, w prawo. Raz, dwa. Raz, dwa. No przepraszam, raz, dwa. Raz, dwa. No i coś mi tam. Raz, dwa. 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 Raz i dwa. I trzy. I cztery. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Kochani, następnym ćwiczeniem jest takie: siedzimy sobie, posłuchajcie, posłuchajcie, siedzimy, kochani, na krzesełku i teraz tak: obciągamy rękę jak na do ziemi. Zobaczcie, raz, dwa, trzy i druga. Raz, dwa, trzy. To znaczy, tak, staramy się mieć prostą pozycję, staramy się. Głowa prosto i tak wyciągamy ręce. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I to jest nasze ostatnie ćwiczenie na krzesełku. Zaraz siądziemy bezpośrednio już na dywaniku i będziemy ćwiczyć na dywaniku. Trzy. No kobre dawnośmy nie robiły i nie robili. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Uff. Raz, dwa, trzy. No, Zobacz. Raz, dwa, trzy. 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 Uf, I jeszcze teraz ramionka tak w ramach tego ćwiczenia. Posłuchajcie, by wyluzować ramiona. Uf, by pracowały, By te mięśnie sobie przypominały te, które na co dzień nie pracują lub pracują do przodu, to my je teraz do tyłu. Także kręcimy ramionami do tyłu. La la la, do tyłu. I za chwileczkę znajdziemy się trochę niżej. O! La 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 la. La la la. la. Cały tydzień pracy, żeby odpocząć. OK, i już siadamy na podłogę tak faktycznie. Zaczynamy od ćwiczenia. Posłuchaj, posłuchajcie, kochani. Oglądamy o tak. Najpierw głowa nisko i tutaj plecy. Ja nie wiem, czy to tak widać, bo ja to tak nie jestem, aż tu jeszcze tak mocno wygięta, że te plecy idą jak najbardziej do góry. Tu. Taki robimy kocik grzbiet, a później robimy przeciwwagę, robimy w dół klatę i głowę do góry. I kocik grzbiet i głowa do góry. I kocik grzbiet i głowa do góry. Kocik grzbiet i głowa do góry. I kocik grzbiet i głowa do góry. Ciągniemy głowę do góry, a brzuch idzie na dół. A teraz brzuch do góry, klatka do góry, wyginamy. Jak możemy, wyginamy. Jak nie możemy, to też wyginamy. Klatka do góry. Bo to posłuchajcie, wszystkie te ćwiczenia trzeba wypracować. Tak. I głowa do góry. I plecy. Koci grzbiet, brzuch wciągnięty. I wypychamy głowę do góry, podnosimy, a brzuch opuszczamy. I jeszcze tak za dwa razy. Marzenka mnie pytała o dietę, posłuchajcie jaką ja mam dietę. Ja nie mam jakiejś specjalnej y, y, diety. Y, to znaczy chyba tak trochę do tej keto, mi blisko, ale jeszcze się nie przekonałam. Całkiem do keto. Y, ja ją znam, ja już dawno wiem, że tłuszcz to jest zdrowy, bo potrzebny organizmowi. No i mniej węglowodanów, czyli posłuchajcie oh, na pewno nie jem chleba, bułki chleba, po prostu pieczywo nie jem, nawet ostatnio pizzy nie pieczemy z białego, z białej mąki. Po prostu jakoś tak ta pizza przeszła na bok, chociaż nie znaczy, że w ogóle, ale tak dość mocno. Bo po prostu nie mamy w ogóle chleba, bułek w domu, pieczywa, nie jemy. No Cukier ograniczyłam, czyli wszelkie ciastka. Chyba ostatni gdzieś tam czekolady zjadłam. Śmieję się, że zająca czekoladowego zjadłam. Nawet doszłam do połowy i jakoś mi nie smakował. Także widocznie te, już ten cukier jakoś ten mój organizm. Także można powiedzieć, że punkt pierwszym jest odrzucenie cukru praktycznie w każdej postaci. I to też nie jest tak, że od jutra tylko, no czy jak można, i to gratuluję, tak na spokojnie, żeby odstawić ten cukier, żeby to był proces. Czyli, jeżeli słodziłam trzy, to zaczynam słodzić jeden. Trzeba organizm przyzwyczajać. No i na przykład dzisiaj, no, ważne jest to okienko takie żywieniowe. Żeby jak najdłużej nie jeść. Czyli w, w ciągu doby jest na przykład tak, że 8 godzin jemy, a 16 nie jemy. Ale to nie jest proste. Nie jest proste. Ale na przykład tak, żeby. Przełożyć na później śniadanie. Ja na przykład dzisiaj chyba po raz pierwszy, o, a już myślę o tym długo nie jadłam śniadania. Po prostu zjadłam małą kromeczkę, normalnie jem bardzo fite śniadanie o dziewiątej, tak i wiecie, jak mi pasuje takiem, tylko też bez chleba, na przykład papryka, pomidory, to coś jest coraz świeże. Jakieś takie sałatki z, z pieprzem, z przyprawami, z solą, z czosnkiem, żeby takich mało jakichś sosów, takich sztucznych kupować, jeżeli już to taki swój zrobiono, nie? Tak, żeby mówię, żeby tam ta, tej unika znaczy unikać. Jak tylko mogę, robię swoją żywność, żeby nie była ta przetworzona, bo tam jest po prostu dużo cukru. I czy to jest dieta? I mówię, że dzisiaj i tak no, mniej jem. Bo to tak, na przykład jak jest duży obiad, to po co to tak jest, że na przykład nie zjemy mięso z warzywami, z surówką. A te ziemniaki to tak, to czasem zjem, ale nie zawsze. O, to jest taka moja cała dieta, nie? Także głównym, główną przyczyną, znaczy głównym takim celem, nie przyczyną, przyczyną mojego schudnięcia jest na pewno odstawienie cukru. Dobra, jedziemy z główką, ze skłonami, no i ćwiczenia, i ćwiczenia. I jak ćwiczę się tu na balkonie, to posłuchajcie, na pewno. O, znowu posłuchajcie, mówię. To kochani, naprawdę dobrze mi się śpi. Także jestem rano wyspana, bo jestem dotleniona. Dotleniony organizm to się dobrze. Właśnie to jest człowiek wyspany. I z uśmiechem na twarzy. I do pracy, rodacy, później z uśmiechem na twarzy. Szybciutko do domu. A jeszcze mam z, lekko z górki, jak idę do domu. <laughs> jak to ktoś kiedyś mówił, że do szkoły miał całe życie pod górę, bo szkoła była na górce i biał do szkoły pod górę. No to ja nie miałam do szkoły pod górę, teren był równy. Zresztą ja jestem z takich tych nielicznych, co zawsze chętnie do szkoły chodziło. To się zawsze tam dziwowali, że to ja to tak, no ja lubię, no może to jest to, że lubiłam towarzystwo posłów. Kochani, to może dlatego tak chętnie chodziłam. Dobra, teraz na boki. O. A teraz y, pogoda sprzyja spacerom, sprzyja byciu na świeżym powietrzu, że mimo, że tam deszcz był, to chwila przeszedł, to trzeba to wykorzystywać. No i no, cukier. Cukier myślę, że jest taki. Tam no, nie chcę się posłuchajcie jakoś wymączać, ale jest takie było kiedyś przysłowie: cukier krzepi. To posłuchajcie, to był znaczy slogan. E, to nie przysłowie. Cukier krzepi to był. E, jak to powiedzieć? Taki chwyt marketingowy, który wymyślił facet, który za ten, za ten pomysł dostał przed wojną 5000 zł to taką nagrodę niesamowitą. No, i widzicie to, jeżeli jest to reklama, no to reklama. Cukier krzepi. No to, kochani, <laughs> jak z tą margaryną? Czego margaryna reklamuje, a nie masło? No. Śniadanie jakie? A na boczku jajecznicę. Albo na maśle jajecznicę. Tak, tak, tak. Tłuszcz jemy. Jak chcecie, to posłuchajcie sobie o diecie keto. Ja jeszcze nie dojrzałam, żeby być tam całkowicie na tej diecie keto, ale na przykład jak chleb robię taki keto, z keto, chleb keto robię z sera białego, z ziarnami ser biały, jajka i to upiekę. To jest taki niesamowity chleb, że dwa dni sama zjem. <grym> Okej. Okay. Dobra, żeby nie była gołosłowna, robimy kobry. I na dobranockę jedziemy. Raz, o. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia do 25. 21. 22. 23. 24. 25. Co nam daje gimnastyka? Nawet to, że gdy się przekręcamy, to jesteśmy elastyczni. Idzie noga na nogę. O, posłuchajcie. Znowu posłuchajcie. Muszę wymyśleć inne słowa. Kochani, dziękuję, że jesteście, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam Marzenkę, Basieńkę, Urszulkę, Bogusię, Bożenkę, Mariolę, Jadzie, Pozwa pozdrawiam Was wszystkie i Ewelinkę też, Ewelinka z kanału Mukwa, my, u, cy, k, wy, a.